Dzień dobry, witamy Państwa w Studiu Q cztery. Tym razem Studio Q cztery w gabinecie u pana prezydenta Marka Wojtkowskiego. Witamy serdecznie.
Dzień, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam.
Dużo pracy na pewno. Udało nam się spotkać już w nowym roku, czyli w dwa tysiące piętnastym roku. Oczywiście ogromne życzenia dla, dla pana prezydenta i dla włocławian z tej okazji. Panie prezydencie, można powiedzieć, że dopiero, no właściwie jeszcze jest krótki czas od, od, od momentu wyborów i od momentu tych decyzji, które podjęli mieszkańcy Włocławka. Tak szczerze, w ten sposób sobie pan wyobrażał prezydenturę?
Aż tak nie. <laughs> Także na początek, szanowni państwo, najlepsze życzenia dla wszystkich widzów Q cztery i słuchaczy, bo od tego myślę, że trzeba zacząć. A wracając do pytania pana redaktora, oczywiście tak sobie nie wyobrażałem, bo mm, powiem nieskromnie, że właściwie w każdą dziedzinę, gdzie staram się w jakiś sposób zaingerować czy spojrzeć, to jest coś do zrobienia. Naprawdę jest coś do zrobienia i dlatego ten czas tutaj płynie tak bardzo szybko i dynamicznie. Właściwie moi goście wymieniają się, czego panowie redaktorzy też dzisiaj doświadczyli, bo mam spotkania tutaj z różnymi grupami, z różnymi ludźmi, również z przedsiębiorcami. Kwestii jest mnóstwo, poczynając od sportu, po organizację różnego rodzaju imprez, a kończąc na takich bardzo ważnych dla miasta rzeczach związanych z inwestycjami, związanych z funkcjonowaniem przedsiębiorstw na terenie naszego miasta. No, rzeczywiście ogrom zadań niesamowity i właściwie w tej chwili wiem naprawdę, że we Włocławku tej pracy nie zabraknie przez najbliższe kilkanaście lat. Nie chcę tutaj oczywiście wracać do przeszłości, ale jest tutaj bardzo dużo do zrobienia i to wcale nie chodzi o jakieś tam pomysły takie naprawdę rewolucyjne, ale po prostu raczej dorównanie, wypełnienie pewnych standardów, które w Polsce po prostu już nawet też obowiązują.
No właśnie, no na pewno, na pewno trzeba się zajmować tymi wszystkimi sprawami naraz, tak? Bo nie można zostawić jednej dziedziny na przykład kosztem, kosztem drugiej.
Dokładnie.
Natomiast y, jakie są takie no, najważniejsze rzeczy, za które pan prezydent będzie szczególnie uważał, tak? No na pewno mówiliśmy tutaj i podkreślaliśmy to chociażby kwestie, e, kwestie związane po prostu z utworzeniem nowych miejsc pracy, co jest procesem długotrwałym, tak?
To jest, drodzy Państwo, kwestia bezpodstawna, bezpos-, bezdyskusyjna przede wszystkim, bezdyskusyjna, bo o tym chciałem powiedzieć, że nowe miejsca pracy to nie był tylko slogan, powiedzmy, wyborczy, ale wszyscy wiemy doskonale, że Włocławkowi tego brakuje najbardziej.
I tutaj mam świadomość tego, że oprócz tego, że trzeba zabiegać o nowe miejsca pracy, ale przede wszystkim trzeba w sposób szczególny dbać o te, które już we Włocławku są, bo się okazuje, że tych miejsc pracy też co jakiś czas ubywa i tak być nie może. Ale naprawdę jestem optymistą, bo właściwie przez te trzy tygodnie pracy, bo to trzy tygodnie takiej pracy rzeczywiście było, odliczając dni świąteczne, tu spotkałem się już z kilkunastoma przedsiębiorcami i naszymi włocławskimi rodzimymi, ale też takimi przedsiębiorcami, którzy chcą inwestować we Włocławku. I dlatego ja nie potrafię zrozumieć, dlaczego nie udało się tego zrobić wcześniej. Mamy w tej chwili niby strefę, no ale w tej chwili w strefie lokuje się fir- firma Solvay, która ma tam swoje problemy, nie może uruchomić póki co produkcji i innych firm brakuje. Natomiast w tej chwili już wiem, że na przykład po zakładach Nobilesu, po dużej hali Nobilesu, po firmie, w tej chwili już została ta hala w jednej części kupiona przez nowego przedsiębiorcę z Płocka, z którym się właśnie spotyka, spotkałem. Powstają kolejne nowe, kolejne nowe miejsca pracy i w jakiejś tam perspektywie kolejnych dwieście miejsc pracy we Włocławku ten przedsiębiorca zamierza utworzyć. Dalej, proszę Państwa, dawna Kujawianka, fabryka słodyczy. Byłem też na otwarciu czy przycięciu wstęgi po takiej modernizacji hali w Kujawiance. Też tam zaczyna się parę fajnych rzeczy dziać. Ten inwestor, który w tej chwili tam jest, zamierza inwestować kolejne pieniądze i też z perspektywą stworzenia co najmniej kilkudziesięciu miejsc pracy. To są takie rzeczy, które, no, do, których doświadczyłem przez trzy tygodnie, dlatego napawa mnie to optymizmem. No a kolejna rzecz to już takie naprawdę su-, takie sukcesywne, konsekwentne działania związane z taką naprawdę profesjonalną promocją tego, co mamy, czyli terenów inwestycyjnych, bo o takich terenach mówimy. Jutro spotykam się chociażby z władzami starostwa i ościennych gmin, tu, które takimi terenami dysponują. Będziemy rozmawiać o tym, żeby te tereny wszystkie scalić w ramach specjalnej strefy ekonomicznej i objąć je pom-, pomocą publiczną i zorganizować przede wszystkim promocję tych terenów. Ale nie tutaj, tylko promocję w innych miejscach Polski, w ośrodkach przemysłowych, a nawet poza granicami Polski. Będziemy szukać na to środków, bo myślę, że tylko działając wspólnie jesteśmy w stanie odnieść sukces. Ja już to mówiłem nieraz, że dla każdego mieszkańca Włocławka i dla mnie jako prezydenta miasta ważne jest, żeby przedsiębiorca ulokował swój biznes gdzieś tutaj we Włocławku albo w najbliższej okolicy na terenach okalających Włocławek. Czy to będzie Brześć, Lubień czy Włocławek? Kwestia, kwestia wtórna. Ważne, żeby ten przedsiębiorca przyszedł i zainwestował swoje pieniądze tutaj. To wtedy my, jako mieszkańcy Włocławka, mamy gwarancję, że to będą też miejsca pracy, z których włocławianie będą korzystać.
Tak jest. Zresztą między innymi to było podkreślone w, ostatnio chociażby w Lubieniu Kujawskim, tak? Gdzie wizytowaliśmy w, w strefie.
Dokładnie tak.
Po prostu, no wiadomo, no najlepszym rozwiązaniem dla włocławian, dla mieszkańców Włocławka byłoby to, żeby przedsiębiorcy powstawali tutaj, na terenie Włocławka ze względu chociażby na podatki lokalne i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście, oczywiście. Oczywiście, jak najbardziej.
Natomiast w obecnej sytuacji, kiedy bezrobocie jest tak wysokie, to ważne, żeby po prostu była praca, bo ten włocławianin, tak, te zarobione pieniądze wyda pewnie w miejscu, gdzie mieszka, czyli tutaj.
I tutaj mamy...
Co z kolei też powoduje stworzenie pełnego, takiego pewnego koła, tak?
Moim takim, powiedzmy, głównym zadaniem jest odbudowanie Włocławka jako, jakiego, jako takiego ośrodka subregionalnego. Kiedyś Włocławek był stolicą województwa i nadal tą stolicą powinien pozostawać, bo jeśli rzeczywiście my będziemy wzmacniać Włocławek pod każdym względem i takim, powiedzmy, gospodarczym i komunikacyjnym, to do Włocławka ludzie przyjeżdżają zewsząd, od strony Lipna, Ciechocinka, tutaj Radziejowa, Brześcia, Chocenia, Chodcza, bo we Włocławku robi się zakupy i chciałbym też, żeby mieszkańcy tych okolicznych miejscowości przyjeżdżali do Włocławka, jak to kiedyś było, po prostu po to, żeby pracować. I wtedy, wtedy możemy być spokojni o przyszłość miasta.
Tak jest. A jak no wiemy, że pan prezydent zapowiadał jeszcze w okresie właśnie tym przedwyborczym zmianę jakby zasad funkcjonowania spółki Baza, czyli miałaby nastąpić taka przemiana, restrukturyzacja na coś w rodzaju Włocławskiej Agencji Rozwoju Gospodarczego. Czy ten pomysł dalej pan prezydent podtrzymuje i ewentualnie kiedy jakieś decyzje?
Jak najbardziej. Oczywiście ten pomysł podtrzymuję. W tej chwili oczywiście będziemy w najbliższym czasie, w najbliższych dniach zajmować się spółkami komunalnymi. Oczywiście nie ukrywam, że profil działalności spółki Baza zostanie całkowicie zmieniony. Tutaj oczywiście, tak jak mówiłem, terenami inwestycyjnymi, inkubatorem, strefą, przemy- strefą przemysłową musi się zajmować spółka, musi się zajmować jeden podmiot i tutaj widzę miejsce przede wszystkim dla spółki Baza. To jest jedna kwestia. Druga kwestia rewitalizacji Śródmieścia. Też tym musi się zajmować jeden podmiot, bo w tej chwili to jest tak, że właściwie zajmują się tym wszyscy, ale de facto nie zajmuje się tym nikt. Takiej sytuacji po prostu być nie może, bo jest ogromna szansa, będą pieniądze zewnętrzne na rozwój przedsiębiorczości, na rewitalizację i ktoś musi mieć wpisane, powiedzmy, w statut czy w umowę spółki, że się tym będzie zajmował. I taką widzę rolę dla spółki Baza. Także tutaj te plany się nie zmieniły. Może w tym kontekście tylko się zmieniły, że będę starał się jeszcze poszerzyć profil spółki.
No i oczywiście pojawiło się jeszcze tam kilka innych pomysłów związanych oczywiście z obsługą nieruchomości, ale to jest jeszcze kwestia najbliższej przyszłości. Także tutaj jest oczywiście sytuacja dynamiczna. Z tego pomysłu nie wycofuję się, będziemy rzeczywiście ten pomysł starać się w najbliższym czasie wdrożyć w życie i ubrać w nowe ramy prawne.
Najbliższy czas, to znaczy kwestia kilku miesięcy, czy...
Myślę, że kilku miesięcy, sądzę, że do połowy roku myślę, że ten proces przekształcenia spółki zostanie zakończony. To nie są oczywiście, bo to kwestie zmiany K R S-u, tak, formalno-prawne.
Znaczy, to musi się wiązać tak i, i przede wszystkim z zaplanowaniem tego, tak, bo, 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 to ma, bo to ma po prostu działać, tak.
Tak, tak, dokładnie tak.
E, kolejna rzecz bardzo istotna tak naprawdę z kilku względów. Mam na myśli tutaj edukację. No jest to e, jakby dziedzina, która e, zjada, ale nie można powiedzieć może w ten sposób. To jest inwestycja jednak, edukacja jest inwestycją, tak, e, ale stanowi no, ogromną część budżetu Włocławka, tak, edukacja i chociażby pomoc społeczna.
Przyszłość, tak. Dokładnie.
W kwestii edukacji, e, no pewnie nauczyciele obawiają się najbliższego czasu, czyli wiosny, kiedy to no, niektórzy z nich pewnie otrzymają albo mogą się spodziewać, że otrzymają zwolnienia z pracy. W związku z tym ja do czego, do czego zmierzam, bo z, jakby w założeniach e, pana prezydenta było chociażby obniżenie ilości uczniów w klasach, czy przywrócenie e, podziału na grupy na niektórych przedmiotach. Tak? Oczywiście by to spowodowało, że tych nauczycieli byłoby potrzeba więcej, czyli wiązałoby się również z, automatycznie ze, ze, z zmniejszeniem ewentualnych zwolnień. No właśnie.
Co w tej, co w tej sprawie?
Co teraz? Bo, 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 bo to na pewno interesuje nauczycieli.
Jestem już po pierwszej rozmowie z panią e, wiceprezydent, która się tym zajmuje, która akurat kwestie środowiska nauczycielskiego zna e, bardzo dobrze i e, mamy już określone plany. Oczywiście te postulaty wyborcze bezwzględnie wdrażamy w życie. Ja powiedziałem, że moim jednym z priorytetów, jeśli chodzi o włocławską edukację, jest obniżenie czy spowodowanie, żeby liczba uczniów w klasie nie przewyższała powiedzmy tej liczby dwudziestu pięciu i tak będzie. I tak będzie bez względu na to, ile to miasto będzie kosztować, a chcę powiedzieć, że to nie są wielkie koszty, bo rzeczywiście ten warunek jest generalnie spełniony, może poza kilkoma klasami w szkołach tak zwanych ponadgimnazjalnych, gdzie te klasy są po prostu liczniejsze. Myślę, że dwadzieścia pięć, dwudziestu pięcioro uczniów w klasie to jest taki pewien standard i my ten standard po prostu będziemy spełniali. Też kolejna kwestia podziału na grupy na niektórych lekcjach. Mam na myśli tutaj wychowanie fizyczne, informatyka, języka obca, języki obce. Również będziemy tutaj ten standard postarali się spełnić. Jeśli chodzi o kwestię restrukturyzacji, nie chciałbym używać takiego słowa, bo to od razu budzi takie negatywne konotacje, bo wiadomo, że każda restrukturyzacja związana jest oczywiście ze zwolnieniami nauczycieli.
W tej chwili jeszcze trudno mi powiedzieć, jaka, jak sytuacja będzie wyglądała. Absolutnie nie dopuszczę do takiej sytuacji, żeby rzeczywiście środowisko nauczycielskie czuło się w jakiś sposób zagrożone, z tego względu, że sam jestem związany też z nauczycielami, ich problemy mi są szczególnie bliskie. Generalnie raczej będziemy szli w tym kierunku, że będziemy starali się prowadzić tę reformę we włocławskiej edukacji w sposób stopniowo, żadnych rewolucji. Oczywiście będziemy starali się <clears throat> przekonywać nauczycieli, którzy są na przykład już w wieku emerytalnym, żeby skorzystali oczywiście ze swoich uprawnień emerytalnych. Dotyczy to nie, zresztą nie tylko nauczycieli, ale również i pracowników urzędu i jednostek podległych. Zresztą otrzymałem w ostatnich dniach taką interpelację na ten temat, więc będę oczywiście musiał ją wypełnić, ale również to wynika z moich przekonań, chociażby z tego względu, że mamy prawie to prawie dwudziestoprocentowe bezrobocie i trzeba stworzyć perspektywę również dla młodych ludzi. Także tutaj te kwestie edukacji leżą mi głęboko na sercu, bo tak jak pan redaktor powiedział, to nie są pieniądze wydane, ale jest to inwestycja w naszą przyszłość i będę starał się zrobić wszystko, żeby to kształcenie przebiegało w takich naprawdę bardzo spokojnych, komfortowych warunkach, zarówno dla naszych dzieci, jak i dla pracowników szkół, nauczycieli. Nie zapominam również o pracownikach administracji, którzy podwyżki nie otrzymali przez ostatnie chyba kilkanaście lat, ale ta kwestia dotyczy również pracowników pomocy społecznych, wielu, wielu innych. Będę szukał, będziemy szukać oszczędności, a te pieniądze, które uda nam się zaoszczędzić, będziemy inwestować albo w dzieci, ale albo również też podwyższać uposażenie tym grupom, które po prostu najbardziej tego wymagają, bo dla mnie no, rzeczą jest właściwie karygodną, że na przykład w pomocy społecznej są pracownicy, którzy nie zarabiają nawet powiedzmy tej minimalnej e, krajowej. Jest to oczywiście niezgodne z prawem, ale takie sytuacje niestety, proszę Państwa, są i będę starał się to w jakiś sposób też e, uregulować.
Jakieś zmiany ewentualnie w, na stanowiskach kierowniczych w Wydziale Edukacji?
Najbliższa przyszłość myślę, że pokaże. Oczywiście mamy Wydział Edukacji, który oczywiście wykonuje swoje zadania, więc myślę, że pani wiceprezydent ma jakąś tam koncepcję funkcjonowania swoich podległych wydziałów i czekam po prostu na jej propozycje, też również i personalne, i wtedy będziemy rozmawiać.
Rozumiem. Odnośnie sportu, bo już wiele zostało powiedziane na temat sportu, chociażby między innymi na ostatniej konferencji prasowej w klubie koszykówki W C E Anwil, tak? I o koszykówce, i nie tylko o, o koszykówce, ma być lepiej, tak? O, tak można to <laughs> podsumować. Natomiast mnie interesuje jedna rzecz, powołanie Rady Sportu i tutaj pan prezydent, e, mówiąc odnośnie składu Rady Sportu, tak żeby ona funkcjonowała tak jak należy, czyli żeby podejmowała, miejmy nadzieję, słuszne decyzje, między innymi wymienił pan no, znaną postać pana Jerzego Engela, tak?
Tak, jestem nawet po y, kilku rozmowach z panem trenerem Jerzym Engelem. Jesteśmy po słowie, że tak się wyrażę. Już otrzymał oficjalne zaproszenie do udziału w Radzie Sportu i wczoraj nawet potwierdził mi, że oczywiście się zgadza. Jest uczestnikiem również Rady Sportu Warszawy, więc bardzo chętnie jako były włocławianin i z urodzenia mieszkaniec Włocławka też będzie uczestniczył. I chciałbym stworzyć taką, powiedzmy, Radę Sportu bardzo reprezentatywną, złożoną oczywiście z takich wybitnych przedstawicieli różnych dyscyplin sportu, którzy po prostu będą też firmować pewne moje decyzje, bo ja tego nie ukrywam. Dla prezydenta miasta jest to oczywiście sytuacja niezwykle wygodna, ale chcemy wypracować pewien taki standard obiektywny, który po prostu później pozwoli nam na takie naprawdę dobre funkcjonowanie sportu we Włocławku na najbliższe lata. Tutaj jest wiele kwestii, kwestia chociażby podziału tych pieniędzy, które są zagwarantowane w budżecie.
Chyba jedna z, najwa- jedna z najważniejszych chyba, tak?
Tak, bo tych pieniędzy zawsze będzie mało. Kwestia, jak finansować sport kwalifikowany, o czym ostatnio mówiłem na konferencji prasowej w Anwilu, bo nie wyobrażam sobie, żeby ten sport kwalifikowany nie był dotowany z miasta. Mówię tutaj o Anwilu, czy ewentualnie o trzecioligowej jeszcze Włocławii. Mam nadzieję, że to jeszcze to nie będzie zapowiedź jakiegoś spadku. Nie chciałbym tego. Ale również chciałbym, żeby Rada Sportu pomogła mi spojrzeć w taki sposób obiektywny na funkcjonowanie organizacyjne klubów i Anwilu, i Włocławii. Jestem już po wstępnych rozmowach z władzami T K M-u i Anwilu, bo T K M jest współudziałowcem razem z miastem Anwilu. Jestem przed spotkaniem z Włocławią. Tam będziemy chcieli zaprowadzić pewne standardy, bo tak jak powiedziałem, musimy stworzyć pewien obiektywny system, stabilny system, stabilne podstawy. Wtedy możemy być spokojni nie tylko o funkcjonowanie klubu, ale także i o wyniki, bo wiedzą doskonale Państwo, że to jedno z drugim oczywiście współgra i taka stabilizacja w klubie też przekłada się później na wyniki i o taką stabilizację będę w najbliższym czasie zabiegał.
Pan Jerzy Engel, ktoś jeszcze personalnie?
Oczywiście, że tak. No.
Z takich potwierdzonych już osób?
Tak, już senator Person oczywiście jako osoba, która związana jest z Włocławkiem, wybitny dziennikarz, znawca sportu. Też muszę Państwu powiedzieć, że już mam też wstępną deklarację ze środowiska koszykarskiego, na przykład Huberta Radke, który był koszykarzem Anwilu, jest wychowankiem, jest mieszkańcem Włocławka, postacią niezwykle znaną, znakomitym prawnikiem, menadżerem sportowym, który też będzie nam pomagał W Radzie Sportu. Również zadeklarował swój udział pan trener Marian Nowakowski, trener kadry przecież lekkoatletycznej w Polsce, więc jak Państwo widzą, będzie to rada naprawdę reprezentatywna, która rzeczywiście będzie w stanie takie obiektywne warunki funkcjonowania sportu we Włocławku dla klubów, ale przede wszystkim też zapewnienia rozwoju sportu powszechnego, sportu dzieci i młodzieży będzie ta rada w stanie zapewnić.
Tak jest. Wszystko oczywiście obraca się wokół pieniążków. Budżet przejął pan niejako po poprzednim prezydencie. Eee, czy jakieś zmiany jeszcze będą proponowane do budżetu? Czy jest na to czas?
To znaczy, no w tej chwili już tego czasu zbyt wiele nie ma. dziewiętnastego stycznia będziemy mieć sesję tak zwaną budżetową, gdzie ten budżet będzie zatwierdzany. Oczywiście kilka zmian miało miejsce. No, trzeba było znaleźć też pieniądze na sport kwalifikowany. Też staram się jeszcze szukać pieniędzy też na sport powszechny dla pozostałych klubów. Tych w tej chwili pieniędzy jest bodaj, z tego co pamiętam, około ponad milion sto tysięcy, czyli troszeczkę więcej niż w latach poprzednich. No, dwukrotnie więcej, bo tam była kwota chyba około pięciuset tysięcy. No i oczywiście stworzenie też takich, tak jak powiedziałem, obiektywnych kryteriów podziału tych pieniędzy i udzielenie odpowiedzi na pytanie, czy wszystkie kluby powinny tę dotację otrzymać. Uważam, że tylko te kluby, które spełniają określony standard, określone kryteria, mogą się ubiegać. Czyli przede wszystkim masowość udziału.
Mhm.
Wiadomo, że to nie dotyczy sportów indywidualnych, bo tutaj trzeba będzie znaleźć zdrowe rozwiązanie i też częściowo wyniki, nie tylko wyniki na poziomie seniorskim, ale też wyniki w rywalizacji dzieci i młodzieży, bo z tym też we Włocławku było różnie w poprzednich latach. I na tych, w oparciu o te podstawowe kryteria te pieniądze po prostu będziemy dzielić.
Rozumiem. Mamy tutaj, pewnie Państwo zauważyli, mamy już symbole, które są chyba już zachodnie, tak.
Tak, jesteśmy w przedzie.
Jesteśmy w przedzie, zaczęliśmy grać już razem z orkiestrą. Wcześniej pan prezydent przed nagraniem tego programu potwierdził, że z orkiestrą gra. W tym roku również.
Oczywiście, że gram, tak, jak zawsze. Wiem, że pojawiła się dyskusja wokół <clears throat> Jurka Owsiaka. Ja uważam od początku, że to, co robi, to jest naprawdę znakomite i ci, którzy oczywiście uważają inaczej, nie każdy musi się włączać, nie każdy może, nie, nie każdy musi, prawda, coś tam darować od siebie, wspomagać akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja oczywiście będę to robił tutaj.
Z Urzędem Miasta. Dzisiaj mieliśmy spotkanie organizacyjne w tej kwestii. Chcemy zapewnić atrakcyjny program, bo to też jest kwestia związana z takim pewnym wydarzeniem w życiu miasta, uczestnictwem wielu ludzi, młodzieży, Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Także na pewno jako miasto włączamy się czynnie i będziemy wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę i do zobaczenia w niedzielę podczas wielkiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękuję Państwu.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.